Po raz czwarty miasto Elbląg organizuje Elbląski Bieg Uliczny Piekarczyka. Idea bardzo, bardzo ciekawa, upamiętnienie historycznego wydarzenia, kiedy Piekarczyk uratował Elbląg przed Krzyżakami. Chcieliśmy to w jakiś sposób też umocować tutaj pod względem lekkiej atletyki, zachęcić ludzi do biegania, do czynnej rekreacji w formie właśnie tej biegowej. Dzisiaj mamy prawie dwieście uczestników w biegach głównych i Nordic Walking, z czego cztery osoby przyjechały z Kenii, reprezentujący uczelnię wrocławską, trzy osoby przyjechały z miasta partnerskiego Compiègne, jak również jeden z zawodników Ukrainy. Trasa jest identyczna jak kiedy zaczynaliśmy po raz pierwszy, czyli startujemy ze Starego Rynku przez Bramę Targową, ulicą Wałową, następnie pod Zamczem wracamy Świętego Ducha i ponowne kółko również ulicą Stary Rynek. Myślę, że, że idea jest bardzo fajna, co prawda może termin taki już wakacyjny troszkę niesprzyjający, ale naprawdę frekwencję mamy większą niż w tamtym roku i myślę, że bieg będzie nadal kontynuowany.
Ryszard Szparak. czterystumetrowiec, czterysta metrów przez płotki, uczestnik Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, Igrzysk Olimpijskich w Moskwie. W tydzień temu biegałem w, w Gałkowie dziesięć kilometrów, taki cross terenowy i chciałbym teraz odpocząć. Gdybym nie miał tydzień temu tego startu, to na pewno bym wystartował. Bardzo fajna jest impreza, bo przede wszystkim propaguje zdrowe życie. Z rodziną można przyjść i też można spędzić miło, miło czas.